Zdrada Judasza. Judasz wszedł do historii jako ten, który zdradził Jezusa. Stał się tym samym symbolem zdrady. A do słownictwa weszły określenia judaszowe srebrniki oraz judaszowy pocałunek jako synonimy zaprzedania i fałszu. Na kartach Ewangelii Judasz pojawia się z przydomkiem Iskariota. Istnieje kilka hipotez wyjaśniających pochodzenie tego określenia. Pierwsza wskazuje na pochodzenie Judasza z miejscowości Keriot. Druga kojarzy przydomek z łacińskim sicarius, od sika, sztylet, łącząc Judasza z zelotami, radykalną grupą walczącą z Rzymianami. Wreszcie trzecia odczytuje Iskariota jako Iszkaria, co oznacza człowieka fałszywego, czyli zdrajcę. Judasz przedstawiany jest przez ewangelistów jako jeden z dwunastu. Zostaje powołany przez mistrza z Nazaretu i wybrany na apostoła. W gronie dwunastu Judasz pełnił zadanie skarbnika, ekonoma. Jezus powierzył mu troskę o wspólną kasę, bowiem widział jego zdolności w tym kierunku. Pierwsze oznaki chciwości zdradza w czasie uczty w Betanii. Maria uczciła Jezusa w bardzo hojny sposób. Wylała funt cennego nardowego olejku na jego głowę. Funt takiego olejku stanowił prawie całoroczny dochód jednego robotnika rolnego. Judasza zgorszyła rozrzutność kobiety. Czemu to nie sprzedano tego olejku za trzysta denarów i nie rozdano ich ubogim? Pytanie to odsłania subtelnie maskowaną zachłanność i chciwość apostoła. Ewangelista Jan, również apostoł, nie zostawia złudzeń, pisze wprost. Powiedział zaś to nie dlatego, jakoby dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Judasz potępia czyn Maryi, a swoje wyrachowanie, chciwość i zakłamanie maskuje pozorami ofiarności, szlachetności, altruizmu. Zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, ale mnie nie zawsze macie. Jezus nie pomniejsza hojności ani troski o biednych. Oni zawsze będą na ziemi. Wskazuje natomiast na umiejętność rozeznania i wykorzystywania czasu łaski. Maria i Judasz uczestniczą w ostatnich dniach Nauczyciela na ziemi. Jednak jedynie Maria potrafi ten czas właściwie wykorzystać. Jej czyn ma wymiar proroczy, namaściła Jezusa na dzień pogrzebu.
Olejek Marii jakby pozwolił Jezusowi pozostać nienaruszonym w grobie i nieskażonym oczekiwać świtu zmartwychwstania. Dramat Judasza rozpoczyna się od wieczerzy pożegnalnej Jezusa z uczniami. Już na początku opisu uczty ewangelista wskazuje na działanie zła. Diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, aby go wydać. Wieczerza w wieczerniku staje się miejscem walki Jezusa, okuszonego do zdrady ucznia. Jezus umiłował do końca wszystkich uczniów, również Judasza, dlatego nie chce pozwolić, by się zagubił. By przekonać go o swojej miłości, dokonuje niezwykłego gestu. Zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. I do tej pory Jezus w sposób dyskretny próbował sprowadzić ucznia ze złej drogi, pomóc mu oprzeć się pokusom. Gdy te zabiegi nie przyniosły skutku, odkrywa karty wobec wszystkich. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Judasz zostaje wprost oskarżony, zdemaskowany. Zdezorientowani uczniowie czują się niepewnie. Równie niepewny Piotr pyta przez pośrednictwo umiłowanego ucznia, kto to jest? I otrzymuje klarowną odpowiedź Jezusa. To ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. To była kolejna próba odzyskania ucznia, wydarcia go z rąk szatana. Jezus dzieli się z nim własnym chlebem. Judasz przyjmuje i spożywa kęs chleba. Jednak jego serce pozostaje niewzruszone, utwierdza się w powziętej wcześniej decyzji. Pozwala, by zawładnął nim do reszty szatan. Jezus traktuje zagubionego ucznia po partnersku. Chce go sprowadzić z błędnej drogi, ale szanuje jego wolność. Judasz opuścił wieczernik i ucztujących z Jezusem towarzyszy. A była noc. Wszedł w pakt z ciemnościami i złem. Judasz jest zawiedzionym, sfrustrowanym idealistą. Początek drogi jego powołania przypomina innych apostołów. Jest zafascynowany mistrzem. Jednak w miarę upływu czasu i poznawania Jezusa przekonuje się, że rozmija się on z marzeniami i ideałami Judasza, który sądził, że Jezus ocali Izrael od rzymskiej okupacji. Tymczasem nic z tego. Jezus nie przypomina potężnego Jahwa i często okazuje ludzką słabość. Judasz czuje się rozczarowany takim Mesjaszem.
Być może ulega impulsom odwetu, impulsom zemsty za trzy zmarnowane lata przeżyte z mistrzem. Jezus nie jest oczekiwanym liderem. Aspirujący do wielkich rzeczy Judasz nie odchodzi, jak odeszliby przeciętni. Rozczarowałem się i koniec z tym. Judasz jest oburzony i rozzłoszczony. Jest człowiekiem sukcesu, biznesu. Jeżeli Jezus ma ponieść ostateczną klęskę, to dlaczego przy tym trochę nie skorzystać? Prawdopodobnie pieniędzy, którymi zarządzał, było niemało, ale chciwość daje o sobie jeszcze znać. W swój plan postanowił wciągnąć ówczesną władzę religijną. Wtedy jeden z dwunastu, imieniem Judasz Iskariota, udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Trzydzieści srebrnych syklów, nazywamy je zwykle srebrnikami, to przeciętne odszkodowanie za spowodowanie śmierci zdrowego niewolnika. Judasz oszacował bardzo nisko swego mistrza. Na dzisiejsze pieniądze to około dziesięć tysięcy złotych, czyli jakaś czterokrotna średnia miesięczna pensja. Zdrada i pojmanie Jezusa miały miejsce w ogrodzie Getsemani. Judasz znał to miejsce, gdyż Jezus często spędzał w nim czas ze swymi uczniami. Do pomocy w schwytaniu Jezusa otrzymał rzymską kohortę i straż arcykapłańską. Jakby cały obszar władzy został wciągnięty w walkę z Jezusem. Jego uczeń i przyjaciel teraz zdradza mistrza. Zdradza wszystkie wyznawane wcześniej wartości i zdradza siebie, swoje powołanie, misję. Wydaje go wrogom. Zdradzić i wydać to podwójne znaczenie jednego greckiego czasownika. Sposób zdrady należy do wyjątkowo perfidnych. Zdrajca zaś dał im taki znak. Ten, którego pocałuje, to on, jego pochwyćcie. Zaraz też przystąpił do Jezusa, mówiąc: Witaj, rabbi, i pocałował go. W czasach Jezusa uczniowie całowali rabinów w rękę lub w głowę. Był to znak szacunku i przyjaźni, wyrazem łączącego uczucia i miłości. Pocałunek Judasza wyraża jego obłudę. Użyty grecki czasownik wskazuje na pełen uczucia i entuzjazmu pocałunek. Pocałunek, któremu towarzyszy wzajemny uścisk. Judasz zdradza, udając głębokie uczucie miłości.
Witając Judasza, Jezus wypowiada słowa: Przyjacielu, po coś przyszedł. To greckie określenie oznacza towarzysza, ucznia, przyjaciela. Wyraża ono nie tylko uczucie, ale i przynależność, więź, wspólnotę. W przedstawieniach średniowiecznych Judasz jest ukazywany jako tak zwany wstrętny Żyd. Bardzo często o brzydkiej twarzy, czasem przypomina samego szatana. W niektórych dziełach ukazany jest jego lęk i wewnętrzne rozdarcie. Często za plecami pojawia się szatan, który go kusi. Nieraz ten szatan jest przyklejony do jego pleców. Judasz zwykle nosi żółty płaszcz. W średniowieczu kolor żółty to symbol zdrady, fałszu, wrogości, złych zamiarów i bezwstydu, ale i kolor Żydów.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.